Siemanko, z tej strony ja, Szymojad, a dzisiaj nagrywamy Brawla i będziemy grali samem na solo, tak? Wiem, że długo mnie nie było, widzowie, ale wróciłem. Yy, będzie teraz dużo więcej filmików niż przez te ostatnie dwa lata, iks de. No i no zaczynamy, lecimy.
Dobra, dobra, tutaj, tutaj się rozgadałem, a tu grać trzeba. Bierzemy to. Ten on w sumie sama nie jest taki słaby. Niektórzy mogą sobie coś tam mówić, że jest słaby. Ale on nie jest wcale taki słaby. Dobra, dobra, tu trzeba już uważać. Zabije, zabiję ją. Dobrze, dobrze, dobrze. Troszeczkę się emocjonuję. Dobra, spadłem. Nie, zabić go. Dobrze. Kulet, nie, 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 nie. W sumie sam poszedłem tam, ale dobra, no spokojnie, jest git. Szóste jeszcze plus dwa. O. Ogólnie już od paru tygodni myślałem nad zrobieniem odcinka. Chciałem równo na dwa lata wstawić odcinek, ale no jakoś yy, chciałem właśnie korzystać z nagrywarki X-Recordera, co nie? Bo wcześniej właśnie jej używałem. Chciałem, a nagle nie wiem, co się stało. Naprawdę jakoś się popsuła, no i nie wiem jak, ale naprawdę. Chciałem jej ten użyć, co nie? Ale ten, jak miałem tam, jak nagrywałem na przykład, no już nie pamiętam dokładnej liczby, ale na przykład dajmy, dajmy, że to była minuta, to była minuta coś, minuta trzy na przykład, co nie? Minuta trzy jak była, to zawsze, nieważne od tego, czy filmik był, czy film, no nieważne z czego, czy próbowałem nagrywać Robloxa, czy Brawl Starsa, czy cokolwiek, film się zatrzymywał po półtora min-, po minucie trzy. No bez sensu, ja nie wiem, dlatego nie było filmiku. Sorry widzowie, ale no mam nadzieję, że tak czy siak, no, że wstawiam w ogóle filmiki, bo... Dobra, lecimy po tą skrzyneczkę. <coughs> Kaszel mam troszeczkę. Już zapomniałem, jak to jest nagrywać na YouTube'a, więc mogę nie mówić za dużo o łapkach i subach, ale da- dajcie suba i łapkę. Przez to, że wróciłem, widzowie, to nie jest, to nie jest takie S, jak może, może wam się wydawać, więc jakby no wiecie. Naprawdę dajcie tą łapę i suba. Napiszcie komentarz. I będzie git. Dobra, nie trafi, nie trafi. Ogólnie... Ym... O kurde, tu, tu, tu gdzieś się czai Griff, mówiłem. Oj, oj, oj. Oj, to było trochę głupie. O kurde, to słabo.
Dobra. Patrz, patrz, patrz to. Tu, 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 tu. Aha. Tego się nie spodziewałem. Aha, no to fajnie, że jeszcze ten walony kij. Dobra, czwarte miejsce nie jest źle, tak? Ja wiem, widzowie, że nie ma takiej formy jak kiedyś. Kiedyś jak nagrywałem i w ogóle patrzcie na pucharki. Wiem, że możecie być zdziwieni, bo miałem dwadzieścia jeden, jak ostatni raz chyba nagrywałem, coś koło tego. O, epicki! Dać, mityczny. Kurde, epicki. Dajesz, coś mocnego. Kurde, no dwieście... Czemu tak jest zawsze? No, więc widzowie, troszeczkę więcej już z tych pucharków niż wtedy. dwadzieścia pięć koła. Wczoraj wbiłem dwadzieścia pięć koła? Tak, wczoraj. Wczoraj czy przedwczoraj? Nie wiem. Tak. No. Więc fajnie, fajnie. Fajnie, że tyle pucharków, bo no fajnie. Napisałem w opisie, ale tutaj nie ma napisanego. Muszę sobie dopisać, że od niedawna wstawiam co... No, co jakiś czas wstawiam se... Streamuję na Twitcha. Więc Szymojad wpiszcie w Twitchu i na Twitchu wpiszcie Szymojad i wyskoczę. Tak. Nagrywam tam. Ogólnie to najbardziej chyba Rocket League'a i Rocket League i Fortnite chyba. No tak najczęściej. Chociaż Fortnite'a troszeczkę teraz mniej, ale Rocket League jest... Tak, Rocket League jest... Co? No często nagrywam tego. Znaczy no często streamuję Rocket League'a. W miarę często. No i nie wiem, jak wy uważacie często, co nie? Bo to... Często to może być raz na... codziennie. Często to może być raz na tydzień. Często to może być, no zależy jak kto odbiera, co nie? Tu widzę, że jest Buzz, tu jest Karl. Tu zaraz będzie gdzieś tam. Gdzieś w tamtych o... Oj. Oj. Tu jest Karl. Kurde, nie idę tam. Wiecie, najgorsze... Ja pier... Tu może... Nie. Bus jest gdzieś tu, blisko. Ty kurde, bus, nie, bus, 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 przepraszam. Kurde, dobra. Ale znowu czwarte miejsce. O, i mamy na tym, na tym walonym, jak to się nazywa? Zapomniałem, sam. Na samie mamy tą waloną brązowe, brąz jeden. Jeszcze za niedługo ferie będą. No i będzie super. Oj, Griff, Griff, Griff. To jest Stewart. To jest Griff? Patrzcie to.
Dobra, dostał, dostał. Ja pierniczę, jaki kamper. Nienawidzę. Czemu ona ma postać na daleko i jest kamperem? Jaki kurde. No, no, trudno co tutaj zrobić. Z dwóch stron mam typów. Dobra, pójdźmy tu. Nie, tu się kampi. Wiedziałem. Czemu ona jest na daleko i się kampi? Kto? Kto tak gra? O nie, dog. Znaczy, dog. No właśnie o tym mówię. Kolejna rundka. A idziemy od razu do środeczka, co my to tam. Lecimy od razu. Kto się nie ten. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, co nie? Mortis. Mortis, Mortis, Mortis! Kici, kici. Oj. Oj, Brock, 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 Brock. Brock, spokojnie. Brock się zdenerwował. Tu kamper jakiś jest pewnie. Nie ma? Dobra, nie ma kampera. A, dobra, aż jest słaby. Pewnie, że on ucieknie. No ale ko, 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 kurde. Dobra. Się nie mogę wysłowić. Cordelius. Już nie. O, Habibi. Nie no, Bi. Nie Habibi. Habibi come to Dubai. Dobra. Aha. Fajnie. Tak ogólnie. Nie, czemu tam jest jakiś Jakob? Jakob. No bi, no. Kurde, jacy kamperzy. No i co ja mam zrobić? Niech mi ktoś powie. A nie ma tak. Nie, nie uda ci się, Hank. Hank, Frank. Nie. Teraz ten Kitty Cat. Wchodzimy tu. Nie, to nie. Pewnie tu zaraz jakiś Brock mi wyskoczy, co nie? Cordelius. Ja pierniczę. Mnie tak denerwuje Cordelius i yy, właśnie ten. Yy, jak on ma? Zapomniałem. Denerwuje mnie Cordelius i walony. Dobrze, zabiłem Cordeliusa. Ktoś tu. Kitty Cat. Czemu ja mówię Kitty Cat? Nie. <laughs> Dobra, trzecie miejsce, tak? Nieźle, nieźle. A Kitty Cat mnie, znaczy, ja mówię Kitty Cat, to jest Kit. Ja się śmieję, że Kitty Cat. Um, a Kit mnie denerwuje dlatego, bo patrzcie. Jesteś sobie normalnie se grasz, co nie? Tak na luzaczku, co nie? A ten walony Kit do ciebie skacze, robi z ciebie jakiegoś walonego kokona i kurde ma ciebie na hita, no. Ja pier... Bez sensu. No nie, on się mnie boi. Dobra, jak chce się bać, to niech się boi. W sumie to dobrze. Uciekł daleko, czy pewnie tu, czy tu gdzieś kampi, kurde, kamper walony. Znaczy, no nie, nie mogę osądzać bez tego, czy, no bo nie wiem niby, ale wiecie, no, są tacy ludzie. Chester. Frank jeszcze. Nie, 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 Frank, proszę nie mnie. Ja ci nic nie zrobiłem.
To będzie Chester jakiś. Oj. Oj. Oj, oj, oj. Chester, giniesz, giniesz. Nie giniesz. Proszę, Frank. Frank może tu stać. Nie mogę. Nie, Chester. Kurde, walony Chester. Nie trafił. Gdzie jest czwarty typ? Nie wiem. Wiem, że tu jest ten Chester, tam jest Frank. Ale czwarty typ, gdzie jest, to nie wiem. O kurde, Miku! Miku! Co ja zrobiłem? Weź to, weź to, nie, szybko, zabij go. Kurde, tysiąc H P mu zostało. No ale dobra, G G, G G. Chociaż może jeszcze coś nagram. Ja teraz pewnie nagram parę odcinków. Bo to nie jest tak, że ja w jeden dzień nagrywam i w jeden dzień montuję, co nie, i w jeden dzień wstawiam, tylko to jest tak zwykle, że jeden dzień nagrywam, drugi wstawiam i w tym dniu też montuję, co nie? Kurde! Kitika. Sorry, kit. Dobra. Pięć powerów. Powinno w tej rundzie już pójść. No co oni tam grają? Nie, dobra. Ej, zabić go? Zabić kiełka? Kiełek, chodź tu. Nie, ej, kiełek, tylko nie próbuj do mnie nawet rzucać, bo ja cię zabiję. Oj, KitKat? Czy kit? Dobra, ja będę mówił kit. Nie mogę tak mówić. O nie, bo on to może za łatwo, dobra. Ej, osiem typa zostało, siedem, dobra. Nie, kiełek, nie próbuj tu rzucać. Dobra. Szukam typów. Tu jest, widzę, Grey. Dobra, zabijamy tego też. Essa. No nie, ten walony... Ja nie wiem, kto to stworzył, że on może się respawnić. Naprawdę. To było takie... No. Pewnie jakiś walony Dani Olmo. Nie no, Dani. Ale nie, no Dani jest spoko. Dani pomógł y, Hyrze, żeby go odhakować, co nie? Bo Hyra został zhakowany niedawno. Ale to jakoś się udało go jeszcze tam uleczyć, kurde, chciałem powiedzieć. Dobra, as win.
Udało się go odratować. Dobra, jeszcze ostatnia giera i chyba kończymy. Tak. Pewnie jeszcze za niedługo wrzucę y, filmik jak jak ten, jak co, jak y, wbijam piętnastą rangę na y, Samie i na Ginie. Może nagram też jak wbijam dwudziestą na Squeaku. Ale to wiecie, nie na każdej mapie można nagrać inny odcinek, co nie? Bo nie będę wbijał na Ginie na tej mapie piętnastej rangi, co nie? No bo wiecie, no. Gin i krzaczki to się troszeczkę nie łączy. Znaczy może się łączyć, ale no wiecie, o co mi chodzi, no to trochę... Na tej to właśnie mogę, samem, czy jakimś, nie wiem, bólem. Bus! Nie zauważyłem go! Dobrze! Szymoja, co ty robisz? Co ty robisz? Ojej, oj. To było mocne. Ja nawet nie widziałem przez jakieś, przez pierwsze pół sekundy czy sekundę. Nawet go nie widziałem. To było najgorsze. Ja się zmarnowała ulta. Dobra, ona jest głupia. Zabiję ją. S? Ty, bratku, bratku! Dobra, S. Tylko teraz trzeba się znowu leczyć w krzaczkach. Kurde, no właśnie o tym mówię. Dobra, łów. Mam farta, że miałem ulta. Dobra, może mówiłem, że to ostatnia gra, ale jak tak nam dobrze idzie, to jeszcze zagrajmy dosłownie już, naprawdę, ostatnią grę. Dobra. Jeszcze dwie osoby niech zgi... O kurde, jaka Bibi. O kurde, jaki buz. Mocniej ludzie, mocniej. Schowajmy się tu. Można wyłączać powiadomienie na jakiś czas? Na przykład bym wyłączył, nagrywam filmik, to wyłączam powiadomienia. Chyba się da, co nie? Tylko to chyba osobno od aplikacji, tak słabo trochę. Bym chciał wyłączyć, wiecie, na całym tym. Całym... Pewnie tam się ktoś kampi, o tym mówię. O tym właśnie mówię. Dobra. Ale G G. Czy to będzie zwycięska klasa plus zero? Dobra. To było na tyle w dzisiejszym odcinku, widzowie. Wbiliśmy troszeczkę puchar, troszeczkę dużo pucharków nawet. No, dziękuję wam, widzowie, za oglądanie. Napiszcie, czy odcinek się podobał. No i wróciłem ogólnie. Tak, to było ogólnie, co chciałem wam powiedzieć. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Nara!